Listen to the La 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 Girl.
Siema. Ja wam pokażę, jak zrobić napis z powielą w Gimpie. No to tworzymy nowy plik o dowolnych wymiarach. Tło białe. Tło, tło, kolor tła. Ok. Wypełniamy dowolnym kolorem. U mnie będzie to czarny. Tak, tworzymy nową warstwę. Przy, kolor tła. Ok. Ej, sorry. Nowa warstwa przezroczysta. Zaznaczamy literkę A, czyli tekst. Piszemy coś. No, u mnie to będzie nick w C S ie. Kolor obojętnie jaki, u mnie biały. Czcionka też dowolna. Dobra, i teraz tak. Klikamy warstwy, warstwę z napisem prawym przyciskiem myszy i zaznaczamy, klikamy kanał alfa na zaznaczenie. Pojawi nam się takie coś. Klikamy zaznaczenie, powiększ, powiększamy o pięć pikseli. Klikamy znów zaznaczenie, zmiękcz, zmiękczamy o dwadzieścia pikseli. OK. I teraz klikamy yy, tą nową warstwę przezroczystą, którą mieliśmy. Klikamy, wybieramy kolor. U mnie będzie różowy i edycja wypełnij kolorem pierwszoplanowym. I mamy takie coś. Jak będzie za słabo, jeszcze raz klikamy, będzie mocniej. I tak do znudzenia. Jest ładnie, pięknie wszystko. Mo- możemy też mieć inny kolor, na przykład zielony. I znowu edycja, wypełnij kolorem pierwszoplanowym. I mamy takie coś. Zielony na różowym. I jeszcze raz. I jest ładnie, pięknie. Dobra, dzięki. Zapraszam na moją stronkę klanową w w w kropka forfrags kropka d b v kropka p l. Na razie, siema.